Cześć, z tej strony Maniek, to jest Doom, Brutal Doom Enhanced Edition. Wersja, którą prawdopodobnie można tylko i wyłącznie ściągnąć po prostu sobie z internetu i napieprzać, nawalać, karmić ołowiem naszych przeciwników. Dobrze, zagram sobie może na średnim poziomie, chociaż nie wiem, jak to się skończy. Obawiam się, że źle, no ale czemu by nie spróbować. Zaczynamy od pierwszego poziomu, dobrze nam znanego, przynajmniej tym, którzy grali w normalnego Dooma. No ale już widzimy tutaj u góry dwóch delikwentów. Dobra. Posprzątane. O, jak ktoś tam się obudził. Załatwimy go z góry. Jeszcze jedno uderzenie. No pięknie. Początek całkiem udany, no ale jak to się mówi, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Zatem idziemy dalej skupieni, żeby karmić, karmić miłosiernie ołowiem kolejnych ludzi. Też potwory. O, tutaj w tym Brutal Doomie, jak widzimy, no, odlatują poszczególne części ciała. Mam to na myśli głównie kończyny dolne i górne. Zatem lecimy dalej. Ło! Czasem właśnie to przeładowanie broni może być zgubne, jeżeli chodzi o takie... O właśnie, o tym mówiłem mniej więcej. Dobra, ja sobie może zmienię broń, bo tamtym się trochę niewygodnie walczy. Okej. Ten cierpi gościu, no ale mu pomożemy. O właśnie. Jeszcze tego. No i mamy całkiem oczyszczoną atmosferę w naszej grze. Teraz nam się przyda to. Tak podejrzewam. O, pięknie. Po prostu przywitali mnie z otwartymi ramionami. O, ktoś tam strzela do mnie. To nie byle kto. Jakiś gościu z zielonymi włosami, no ale to lepiej dla niego. Wyróżnia się na pewno w tłumie. No i oczywiście to oznacza, że już mamy końcóweczkę. No ale oczywiście przyjaciel na mnie czekał. Zostawił trochę Zostawi trochę prezentów dla mnie. Wow. Strzelamy do siebie nieładnie. Święta się zbliżają. Jakby nie patrzeć, w każdym dniu roku można powiedzieć, że po prostu zbliżają się święta. One w końcu kiedyś nadejdą. Strzelają do mnie ze wszystkich stron, jak zauważyliście. No ale ogarnąłem trochę tak mniej więcej tą sytuację. <clears throat> Myślę, że z tą bronią więcej działamy. Na pewno dłużej przeżyjemy. Okej. Całkiem mi się to podoba. Zajrzyjmy jeszcze tutaj, w te zakamarki. No oczywiście, że mamy towarzystwo. Już myślałem, że jak wjadę na górę, to też będę miał z kim gadać. No ale nie jest tak tragicznie. Jeżeli chodzi o Brutal Dooma, może powiem coś mniej więcej o zmianach w stosunku do tego klasycznego Dooma. Jak widzicie, jest trochę tutaj bajerów. Mniej więcej, no, sami zauważyliście już po grafice, że jest ona jakby delikatnie mówiąc wygładzona. Poza tym no, więcej informacji na pewno na ekranie. Zdecydowanie lepiej się to wszystko słucha i ogląda. Dobrze, zrobiłem pewne kółko. Zebrałem klucz czerwony, więc wracam tam, gdzie byłem, żeby otworzyć czerwone drzwi. No cóż, myślę, że to byłby dobry moment na odmówienie jakiejś zdrowaśki, no ale nie mamy czasu. <laughs> No, beczki są bardzo pomocne zazwyczaj, ale nie ładujcie broni, gdy przeciwnik was ma na muszce. To jest zły pomysł. Zdecydowanie odradzam. Dobra, szybko sobie wskoczyliśmy. Nie wiem, co to nam dokładnie dało, no ale te przełączniki jakiś tam sens mają. Strzelam wszędzie tam, gdzie nie ma przeciwników. Ale to naprawdę nie szkodzi. Testujemy broń po prostu. Jest tu trochę ciemno. Tam się światło odbija w monitorze, więc spadam stamtąd. Ło! Też żeś mnie zaskoczył, chłopie. Trochę na oślep strzelam, prawdę mówiąc. No za chwilę ta moja przygoda się najpewniej skończy. Jeśli nie zwycięstwem, to porażką.
No ale najważniejsze, że mam dosyć dużo amunicji. A to jest naprawdę duża, duża zaleta tej mojej beznadziejnej sytuacji. Dobrze, ja miałem głównie iść tam. A ja się wdałem w jakieś bezsensowne po prostu przepychanki w jakichś ciemnościach. No ale już jestem na dobrej drodze, tak sobie myślę. Trochę zbierzemy zdrowia. No jestem już całkiem zdrowy. No i znowu beczka tak naprawdę pomogła mi. Schodzimy na dół. Już mamy koniec poziomu. Oczywiście on się trochę bardziej przedłużył niż na ten poprzedni. Ale to nie szkodzi. A jeszcze jeden. A właściwie jeszcze dwóch. Załatwiłem cię? Jeszcze mnie tak na pożegnanie podrapał. No ale to... Tego można było się spodziewać. No słuchajcie, rozegrałem z wami dwa poziomy. Myślę, że jeżeli mi natchnie, no to zagramy sobie jeszcze więcej. To miało być ogólne przedstawienie całej idei tego nowego Dooma. Nowego starego, można tak powiedzieć. No i faktycznie wygląda to całkiem, całkiem, całkiem fajnie. Natomiast jeżeli chcecie sami się, myślę, że najlepiej jak się sami przekonacie, że naprawdę bardzo przyjemnie się gra w tego Dooma Enhanced Edition. Bardzo polecam. Tymczasem to byłem ja, Maniek. Cześć.